A propos tych witamin, które mają polskie dziewczyny, to był mega przebój, ale popełnił pan też takie dzieło, które...
Któreż to?
O, proszę.
Płonie już tęcza i płaczą geje. Bufetowa je wśród nas. Odbudują znów tęczę złodzieje. Podpalimy ją nieraz. Patrzcie, tęcza płonie już nad nami, bo jest z nami dziewczynka zapałka.
Pan jest niestety jedyną osobą, która się śmieje, panie Andrzeju.
Nie, nie, bo niczego zabawnego tutaj nie dostrzegłam.
Pan wyciął w pień dużą część potencjalnego swojego elektoratu.
Wiem, zwłaszcza wie pan, że mam takie hasło ładne i prawdziwe. Jestem ładny, chcę być radny, wie pan. I ktoś powiedział, że to się może właśnie tym podobać. Także
No nie wiem, czy pan odbuduje takie zaufanie. Kogo pan miał na myśli w tym protest songu? Raz jeszcze użyję tego sformułowania.
tutaj w tej piosence, to wie pan, <clears throat> to było tak, że ja...
Zdania. Tak.
To nie był mój pomysł jako początkowy. Na początku internauci sami to napisali.
Dlaczego pan śpiewa takie rzeczy?
W internecie dlatego, że protestuję. Uważam, że postawienie tęczy przeciw tęczy.
Przeciwko czemu?
Ponieważ tęcza jest symbolem kochających inaczej, którzy narzucają nam swój styl.
Co pan ma do kochających inaczej?
No jak to? No? To jest symbol kochających inaczej. To jest symbol Parady Równości, proszę pana. No.
Ta na niebie też?
Słucham?
Ta na niebie, która po deszczu jest też?
Proszę pani, a czy pani odróżnia nieba od tego?
Ja tak zapytałam, bo mówi pan o tęczy.
A jeszcze, ale jeszcze, panie Maćku, gdybyśmy przyjęli, że to jest, powiedzmy, to nie jest kochających inaczej, to jednak protestuję, że coś takiego stoi na placu, no, to jest, proszę pana, gejów, a po polsku pederastów.
Co znaczy kochający inaczej? Bo ja nie łapię tego w lot.